Co byś powiedział, gdybym ci oznajmił, że masz niewidzialnego ochroniarza, który nigdy cię nie opuszcza? Czy naprawdę wiesz, kim jest twój anioł? To nie bajka, to rzeczywistość wiary katolickiej. Bóg przydzielił każdemu człowiekowi osobistego anioła od chwili poczęcia. Ten czysto duchowy byt o niewyobrażalnej mocy i mądrości jest twoim przewodnikiem, obrońcą i przyjacielem. Świętego Tomasz z Akwinu uczył, że aniołowie to najdoskonalsze stworzenia Boże. Czy czujesz czasami, że ktoś niewidzialny cię chroni? To może być właśnie twój anioł stróż. Anioł komunikuje się z tobą przez intuicję, sny, niezwykłe zbiegi okoliczności. W czasach duchowej wojny potrzebujesz duchowego wojownika. Twój anioł stróż jest gotowy do walki. Naucz się współpracować ze swoim aniołem i zobacz, jak twoje życie nabierze nowego wymiaru. Subskrybuj Głos Wiary i odkrywaj duchowe tajemnice razem z nami.